Przedstawiamy Państwu projektor Sim2 Nero 3D2 przeznaczony do wysokiej klasy instalacji systemów kina domowego. Urządzenie to pochodzi z oferty włoskiej firmy Sim2, której siedziba znajduje się w mieście Pordenone niedaleko Wenecji. Osoby zainteresowane tematyką projektorów doskonale wiedzą, że Sim2 uchodzi za jednego z najlepszych producentów rzutników przeznaczonych do domowego użytku. Firma specjalizuje się w projektorach klasy wyższej oraz tzw. High-end. Seria Nero stanowi środek oferty producenta i obejmuje dwa urządzenia: prostszy Nero 3D1 oraz omawiany w niniejszej recenzji bardziej zaawansowany Nero 3D2. Różnice dotyczą m.in. konstrukcji układu optycznego oraz systemu Dynamic Black, który jest obecny tylko w wyższym modelu. Sim2 Nero są jednochipowymi projektorami 3D pracującymi w technologii DLP o rozdzielczości 1920 na 1080. Posiadają one obudowę o identycznych kształtach jak w popularnej serii Lumis, z tą różnicą, że w Nero wykonana jest ona w matowym czarnym kolorze, dzięki czemu idealnie wtapia się w ciemne pomieszczenia kinowe. Testowany egzemplarz jest wyposażony w obiektyw typu T2 o zakresie rzutowania True Ratio 1,82 do 2,48. Alternatywnie można zamówić urządzenie z optyką T1 przeznaczoną do instalacji w bliskiej odległości względem ekranu lub T3, gdy projektor musi znajdować się daleko od ekranu. Oba modele Nero 3D1 oraz 3D2, identycznie jak wszystkie projektory z referencyjnej serii Lumis, wykorzystują autorski, zaprojektowany i stworzony przez Sim2 układ optyczny o nazwie AlphaPath. Jego celem jest optymalizacja drogi światła wewnątrz układu optycznego i uzyskanie tym samym najlepszych parametrów wydajności. W tańszych seriach to rozwiązanie nie jest stosowane. Z tyłu projektora znajduje się imponujący zestaw złącz, w skład którego wchodzą dwa wejścia HDMI, wejścia komponentowe i kompozytowe oraz VGA. Oprócz tego znajdziemy tam również złącze RS232, dzięki któremu możliwe jest podłączenie projektora do systemu sterowania oraz trzy 12-woltowe triggery. Na tylnym panelu urządzenia znajdziemy również wejście na opcjonalny zewnętrzny emiter 3D, który jest niezbędny do projekcji obrazu trójwymiarowego. Uzupełnieniem zestawu 3D są aktywne okulary. Są one dobrze zaprojektowane, dzięki czemu zapewniają szerokie pole widzenia i nie dopuszczają niepożądanego światła z zewnątrz. Zapewniają nieporównywalnie lepszy komfort niż większość rozwiązań tego typu oferowanych na rynku.
Pilot zdalnego sterowania to standardowe rozwiązanie Sim2. Jego obsługa wymaga nieco wprawy, chociaż z drugiej strony w tej klasie użytkownik rzadko kiedy korzysta z pilotów do poszczególnych urządzeń wchodzących w skład kina domowego, a raczej systemu sterowania obsługującego cały system. Model Nero, identycznie jak pozostałe modele z oferty Sim2, posiada funkcję Lens Shift umożliwiającą przesuwanie w pionie obrazu rzutowania. Regulacja odbywa się za pomocą specjalnego klucza dostarczanego wraz z projektorem. Dzięki temu zwiększa się swoboda i łatwość instalacji. Należy jednak pamiętać, że w tej klasie urządzeń wymagana jest olbrzymia precyzja, w związku z czym swoboda instalacji projektora względem ekranu jest znacznie mniejsza niż w modelach klasy podstawowej czy też średniej. Sim2 Nero wymaga przemyślanej instalacji. Ustawienie ostrości oraz wielkości obrazu odbywa się z poziomu pilota. System menu projektora to znany schemat, z którego Sim2 korzysta od wielu lat, pozwalający na dostęp do wszystkich podstawowych funkcji kontroli obrazu oraz kilku gotowych ustawień. Menu jest proste i przejrzyste. Ogranicza się do najważniejszych kluczowych ustawień. Zakładka pierwsza o nazwie Picture ogranicza się do ustawień podstawowych parametrów obrazu, takich jak jasność, kontrast, kolor czy też ostrość. Ponadto znajdziemy ustawienia Pure Motion oraz Pure Movie. To pierwsze służy do poprawy płynności wyświetlanego obrazu, tworząc dodatkowe klatki filmowe. Drugie z kolei przeznaczone jest do wiernej reprodukcji z materiału źródłowego. Dynamic Black to system, którego celem jest poprawa kontrastu. Dynamicznie regulowany mechanizm o precyzji i prędkości znanej z dysków twardych automatycznie dostosowuje ilość światła wydobywającego się z układu optycznego. W ten sposób ciemne sceny zyskują na kontraście poprzez obniżenie poziomu czerni, a sceny jasne korzystają z pełnej mocy lampy. Druga zakładka, Image, umożliwia wybór formatu obrazu. Do wyboru mamy 6 predefiniowanych formatów odpowiadających projekcji materiału źródłowego w formacie 4:3, 16:9, 2,35:1, a także 3 tryby umożliwiające zmianę kształtu i wielkości obrazu poprzez zmianę proporcji. Color Management odnosi się do wyboru przestrzeni barwnej, możliwości zdefiniowania kolorów podstawowych oraz wyboru, jak i regulacji punktu bieli. Oczywiście za pomocą tej zakładki istnieje możliwość precyzyjnej kalibracji skali szarości. Korekcja gamma umożliwia regulację parametrów natężenia światła w zależności od poziomu skali szarości. Brilliant Color. Tutaj następuje aktywacja lub wyłączenie algorytmów dla systemu Brilliant Color bazujących na segmentach barw pochodnych znajdujących się na kole kolorowym. Umożliwia zwiększenie jasności i zmianę intensywności kolorów. Za pomocą suwaka przy pozycji Lamp Power możemy ustawić moc lampy w zakresie od 230 do 280 W z przeskokiem co 10 W.
Przekłada się to na jasność generowanego obrazu i żywotność lampy. Trzecia zakładka, Setup, służy do regulacji rzutowania projektora, ustawienia zakresu pracy dynamicznej przesłony, czy też wyświetlenia wbudowanych plansz testowych. I na koniec zakładka menu z opcjami i ustawieniami ułatwiającymi obsługę projektora.